Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze jeden temacik, miałem właśnie go poruszyć odnośnie tych różnych e, fachowców medialnych, fachowców w T V, fachowców w radio, jak oni tam się wynaturzają, co oni robią, jak oni działają, jak oni walczą o nasze dobro, o nasze zdrowie. I nieraz, ja tego nie oglądam, ale czasami niestety zmuszony <laughs> jestem, jeżeli nie mam dostępu do pilota, przez chwilę słuchać takich idiotów, debili, bo niestety po kilkunastu sekundach, po kilkudziesięciu sekundach takich wypowiedzi, bo no wiecie, jest realizacja, to człowiekowi samoczynnie <laughs> przychodzą tego typu e, wulgaryzmy, niech, to, niech i tak to nazwę. Samo z siebie się to dzieje, <laughs> z automatu. I ta, to jest tak, ja myślę, że to tylko użyłem bardzo delikatnych określeń. Ale jest takie drobne ale finansowe. Finansowe. Słuchajcie, mm, słuchacie pewnie nieraz słyszeliście te wypowiedzi takich fachowców, ordynatorów, lekarzy specjalistów, jakichś tam fachowców, dyrektorów szpitali. I oni tam pozakładali teraz te onuce na twarzy i opowiadają historyjki, jak oni dbają i tak dalej, jak oni zakupują środki, jakieś tam kombinezony gumowe, czego cuda nie widzi, sprowadzają do szpitalu, do swoich szpitali, do swoich, do szpitali, w których pracują, do szpitali, które zostały wypracowane za, to tak jak kościoły, za cudze pieniądze są utrzymywane, za nasze pieniądze, za naszych podatków, ale oni traktują to jak, jak swoje folwarki. Ale dlaczego to robią, co nie? Dlaczego to robią? Dlaczego nie potrafią być honorowymi ludźmi, a jedynymi mm, fachowcami od medycyny tak naprawdę są w internecie niezależni lekarze w głębokiej takiej niszy medialnej. Otóż zobaczcie, mnie to przypomina coś takiego, jak kiedyś był taki film, e, dzwoni do burdelu e, pewien e, mafiozo, no i mówi, siara i wszystko. Już panienki przyjeżdżają. To samo się dzieje tutaj. Po kolei. Słuchajcie, dzwoni taki, prawda, no, szef do podwładnego. Tak, tak to trzeba jednak ująć, bo jednak to są dyrektorzy szpitali, są, mają swoich e, przełożonych e, tam na samej górze, w ministerstwie. Taki sobie dzwoni, mówi, jutro przyje, przyje, przyjeżdżają do ciebie mm, pajacy tam z, te, z, z określonej telewizji, takiej, siakiej, owakiej, nieważne, i tam przeprowadzą z tobą wywiad, tam żeby dobrze wszystko się nagrało, tam się przygotuj.
No ale on mówi, co mam robić, o co mam się przygotować? No mamy teraz tą akcję świrusową, to tam wiesz, żebyś wiedział, co masz gadać. Ale u mnie się nic nie dzieje. Ja dbam o szpital, mam kultura tego, no jest trochę błota, syfu narobione w ostatnich czasach, bo jest syf totalny w szpitalach, z tego co wszyscy mówią, i śmiertelność wzrasta, bo ludzi się nie leczy. Leczy się tylko tych, którzy zasługują, którzy mają podejrzenie koronawirusa. <laughs> Oczywiście przesadzam, ale coraz więcej na internecie słyszę, że masa ludzi cierpi na tym. No to jest znowu odjechałem. Dobra, nieważne. Ale gość mówi, taki kurczę z ministerstwa, chwila, ale jak to? No to jedź do innego, ja tu nie mam czasu, jestem zajęty, ja tam mam, czy tam zabiegi, może też biorę udział w różnych tam zabiegach, operacjach, różnych tam sprawach szpitalnych i medycznych. A on mówi, chwila, chwila, przelew się zgadza? Comiesięczny? Jaki przelew? No, to co ty robisz w, na tartaku? Czy w szpitalu? No i gość sobie chwilę zastanawia, nie ma problemu, zapraszam. Nie ma problemu, zapraszam. E, nikt się nad tym nie zastanawia, bo dla większości Polaków mm, ta grupa społeczna jest nietykalna. Im można, jak to się to mówi, pacjent jest, <laughs> jest wdzie, koperta to jest wdzięczność pacjenta, czy coś w tym stylu, nie wnikam, nie wnikam. Jest to przyjęte od wielu, wielu lat w Polsce, wszyscy to stosują. Trudno, taki kraj, ale tego typu goście, którzy występują w mediach przed kamerami i tam się wynaturzają, jak on tam dba, jak on yy, działa. No i tak można byłoby w kółko gadać. Przed drugim pajacem pod tytułem jakiś dziennikarz, śmiecie nie dziennikarze. On ma kontrakt w grani-, oscylujący w granicach, jak myślicie, dwóch tysięcy, pięciu tysięcy złotych. Nie, oni mają kontrakty w granicach trzydziestu tysięcy złotych i więcej. trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy niektórzy potrafią mieć. E, ja mówię o podstawie, bo wiecie, to jest taka sytuacja, że oni mają oficjalną <laughs> pensję, te trzydzieści tysięcy, na przykład kontrakt trzydzieści miesięczny, nie, jest miesięczny, plus jeszcze dyżury, plus różnego typu tam akcje mm, instruktażowe, cuda niewidy, że jeszcze tam można spokojnie na luzie do piętnastu, do dwudziestu dorobić. I taki człowiek, no co go to obchodzi? On sobie zdaje sprawę, że on zarabia pięćdziesiąt tysięcy, załóżmy, przyjmijmy, no dobra, trzydzieści tysięcy, zmniejsz trochę, zejdę na połowę i niech będzie. To co on się będzie tutaj, co on będzie się przejmował? Że jakiś zakład zamknął, że ludzie są pozwalniani, że tam dwa tysiące czy trzy ktoś zarabia, tylko nie obchodzi. I on wychodzi przed tą kamerę i robi z gęby D, D P A.
Po prostu jego nie obchodzi jego tytuł naukowy. On już, jego nie obchodzi, że on ma być może już nawet jakiś dorobek, ma już nawet, można powiedzieć, taki dorobek intelektualny, może już ma tytuł doktora, może tytuł profesora, ale co to tam tytuł? Z tytułu się nie, nie wyżyje. Tytuł nie robi przelewu. Tytuł profesora, doktora nie zrobi mu przelewu. <laughs> Przelew idzie <laughs> ze skarbu państwa, no, z ministerstwa. Więc e, nie kąsa się, jak wiadomo, ręki pana, który żreć daje. I oni z takiego założenia wchodzą. Nie mają kultury, zresztą pff, kultura, no kwestia finansowa. Musimy też pamiętać w takiej sytuacji sami siebie postawić. No. Jest ta, ta, ta pandemia świrusowa, bałagan, kpina, cyrk, a ty zarabiasz trzydzieści tysięcy i masz, jesteś niezagrożony, zobacz. Oni ich, ich nie zawieszają w pracy, im nie każą, że o, człowieku, robisz w takim niebezpiecznym miejscu, przez miesiąc nie będziesz pracował. <laughs> Nie, ich nie zawieszają. On ma pewną robotę. On ma pewną robotę, wie o co chodzi. Oni normalnie wiedzą o co chodzi. Jeszcze teraz dostaną wszelkiego typu dodatki. No to przypuszczam, że na pewno tak jest. I teraz musimy sobie postawić w sytuacji, co, co ty byś zrobił, bo czy ja zawodnika krytykuję? No gdybym ja miał tak pięćdziesiąt tysięcy na miesiąc, pełen luz, komfort życiowy i ktoś mi mówi, człowieku, no ale wystarczy, że trzeba troszeczkę podciągnąć propagandę, wiesz, w mediach, no. No nie wiem, czy bym się nie złamał. <laughs> No nie wiem, to musimy sobie, to, to nigdy takiego, takiego przypadku nie doświadczymy prawdopodobnie, ale musimy pamiętać, że kto wie, zarabiam, bo to wiesz, wiecie, jak jest człowiek przyzwyczajony do mm, po prostu żyje, bo żyje, no przetrwanie, chociaż ja biedy nie mam, ale no, żyje się, bo się żyje, bez y, jakichś tam górnolotnych planów już życiowych. W moim wieku to już jest e, raczej przeszłość. I o co chodzi? I teraz zobaczcie, to samo, to tak patrzę na nich, no wracam do nich. Oni y, po prostu plują na, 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 ten, na swój dorobek życiowy, na, na swój status społeczny, bo tego im nikt nigdy nie wypomni. Minie to wszystko, powiedzą coś tam, a była pomyłka, nie pomyłka, pomyłka, tak jak teraz to widzicie, już nie ma świrusa ani w Chinach, w Szwecji, w Białorusi, tego nie, w Moskwie, a w Moskwie to muszę się nad Moskwą kiedyś jeszcze coś powiedzieć, bo to jest ciekawe, co Putin tam rozgrywa, ale to jest inny temat, dobra. Także, także widzicie, kwestia finansowa, tylko kasa, tutaj żyjemy w takim świecie, że kasa robi wszystko. Dla kasy są ludzie, napluje jeden drugiemu w oczy i jeszcze sobie dadzą buziaka. Jak trzeba, liczy się tylko pieniądz, żeby tylko dobrze zarobić i dobrze się ustawić. A co to tam obchodzi, czy to będzie Polska, Polin yy, czy Berlin? To nikogo nie interesuje. <laughs> Dobra, trzymajcie się, zdrówieńka życzę.